Ty live'ika.
No nie bardzo, babcia.
Edytuj.
Ej, zgadnijcie, co znalazłem.
Czy będziesz na mnie polować?
Zgadnijcie, co znalazłem.
Tirex. Emeraldsy?
<laughs> Co to było?
Dlaczego nie mogę skraftować pochodni?
Jaksy.
Nice.
Nie masz diaksów?
Tylko nie mogę ich wykopać, bo
XD.
<laughs> Nie chce ci się żyć?
XD.
nie mogę ich wykopać, bo nie mam żadnego kilofa.
Jesteś debilem?
Dobra, mam. Zrobiony.
Ty. Options, control. Sprint, shift, sneak, tab. List player, jakiś taki ukośnik. Kto wyszedł? A rytm.
A ja nie.
Rytm. Rytm nas nie lubi.
XD. Ej, czy włączyłeś mu wyciszenie?
O jakie nagrody? O żadne nagrody. Nie, no nie, jest okej.
Nie. Kurde, nie mogę skraftować, bo plugin robi się.
Options.
Jest dla tym serwerze.
Ej, nie mogę nic z... Ej, lag jest.
Nie.
Bo właśnie, że ja nic nie mogę skraftować.
A plugin jaki?
Laga nie ma.
Plugin się instaluje.
Laga nie ma. Laga nie ma. Ja sobie teraz jaksy wykopałem.
A mnie cofnęło 50 kobla mi.
Normalnie.
Nie, no nie będę inwestował, nie będę stówy wydawał, no. No graj sobie we Fortnite o nagrody, a nie kurde ty mi pytasz, czy będzie tego. O stówę gra.
A o co chodzi?
Ech, nic.
Jakiś fan do ciebie pisze?
A jakby zrobiłeś?
No.